Helena Englert kusi czarnymi ustami i wzrokiem na premierze filmu "Pokusa", zdjęcia. Helena Englert, podobnie jak jej sławni rodzice, również postanowila podazac aktorska sciezka i teraz swietuje powazny sukces. Córka aktorskiej pary zagrala bowiem w erotyku Marii Sadowskiej "Pokusa", w którym to miala przyjemnosc wcielic się w rolę głównej bohaterki. Jakiś czas temu reżyserka w wywiadzie dla Super Expressu przekonywala nawet, że Helena rolę otrzymala dzięki swoim imponującym umiejętnościom. A na castingu udało jej się pokonac kilka kandydatek. Ponoć znane nazwisko nie miało tutaj znaczenia. Bo Sadowska nie wiedziała, że Helenka, bywalczyni kolumn plotkarskich, jest córka tego Englerta. Jestem totalnie zakochana w Helenie. Ma niesamowite charyzmę i gdy wkroczyła na casting, zobaczyłam ja w tych krótkich włosach, z całej jej oryginalnością i wnętrzem, które wnosi do tej roli. To od razu wiedziałam, że mam już film, mówiła Maria w rozmowie z tabloidem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W środę wieczorem odbyła się oficjalna premiera Pokusy, a na ściance nie mogło oczywiście zabraknąć Englertówny. Helena pojawiła się w czarnej stylizacji, w której to nie zabrakło ciemnych okularów, z nad których młoda aktorka tajemniczym wzrokiem spoglądała na fotoreporterów. Aspirująca gwiazda zaprezentowała się w czarnym polyskującym garniturze, który zestawila z ciemnym golfem i pasującymi do kompletu czarnymi spodniami z rozszerzanymi nogawkami. Mroczny outfit Helena uzupełniła skórzanymi rękawiczkami i cieskimi butami. Nie zabrakło również wyrazistego makijażu, w którym to pierwsze skrzypce grały czarne usta. Wzrok przyciągała również fryzura aktorki, gładko zaczesane włosy i fantazyjny lok. Jak wam się podoba?